Wyobraź sobie, że wczoraj kupiłeś jabłko za złotówkę, a dziś kosztuje 2,50. Czy to jabłko zrobiło doktorat w nocy? A może wygrało konkurs piękności? Nie. To po prostu inflacja. I dzisiaj w 3 minuty twój ulubiony żubr wyjaśni ci, dlaczego wszystko drożeje. Jesteś gotowy? To ruszamy. Polacy mówią, że wszystko drożeje, ale nikt nie mówi dlaczego. Więc zrobię to ja, żubr ekonomista. Wezmę kilka jabłek i pokażę ci, co naprawdę dzieje się z twoimi pieniędzmi. Gotowy? No to zaczynamy. Inflacja to spadek wartości twoich pieniędzy. Złotówka wygląda tak samo, ale kupisz za nią coraz mniej. Kiedyś złotówka to jedno jabłko. Dziś złotówka to pół jabłka. Za rok złotówka będzie warta ogonek jabłka. Tak, wiem, też mnie to boli. Powód jeden. Drukowanie pieniędzy. Jeśli w gospodarce jest więcej pieniędzy, ale tyle samo jabłek, pieniądze stają się mniej warte. Proste jak jabłko. Powód drugi. Droższa energia. Jeśli prąd drożeje, to piekarnia, sklep i twój ulubiony market płacą więcej, a oni odbiją to na tobie i na jabłku. Powód trzeci. Problemy z dostawami. Mniej towaru to wyższe ceny. To jest matematyka, której nie przegadasz. Powód czwarty. Podatki i regulacje. Masz jabłko. Nagle ktoś zabiera z niego 23%, to się nazywa VAT i nie oddają. Powód piąty. Popyt większy niż podaż. Jeśli wszyscy chcą jabłko, a jabłek jest mało, cena rośnie szybciej niż ciśnienie u żubra, który nie zdążył kupić. Spójrz na ten wykres. Polska inflacja w ostatnich latach to była prawdziwa jabłkowa apokalipsa. Ceny rosły tak szybko, że zanim zdążyłeś wrócić z zakupów, paragon drożał w szufladzie. Było jabłko za złotówkę, potem za 2, potem za 3,20. Czy jabłko jest winne? Nie. Wszystko wokół jabłka, energia, transport, podatki, koszty pracy sprawia, że małe, biedne jabłko robi się luksusowe. Nie kupuję jabłek, inflacja mnie nie dotyczy. Aha, okej. Powodzenia z resztą zakupów. Wszystko byłoby tanie, gdyby nie coś. Zawsze znajdzie się jakieś coś. Trzymam pieniądze w słoiku. Super, tylko że wartość tych pieniędzy gnije szybciej niż jabłko. Porównuj ceny. Nie trzymaj wszystkiego w gotówce. Szukaj promocji, ale nie takich, które robią z ciebie kolekcjonera paragonów. I ucz się, skąd biorą się ceny, bo wiedza naprawdę działa jak tarcza. Cena jabłka to historia o energii, logistyce, podatkach i Trochę o chciwości. A jeśli chcesz, żebym wyjaśnił ci wszystko o pieniądzach, o inflacji i o tym, co naprawdę dzieje się z twoim portfelem, zostaw suba, zanim to jabłko znowu zdrożeje. O nie, serio? Już 2 złote 60 groszy? Daj spokój.